Tam kolejny. Piękne. Witajcie moi drodzy na kanale W Góry na Ryby. Dzisiaj wypad na grzyby. Pogoda przepiękna. Zresztą powitałem Was panoramą tutaj w tle Beskidów. Jestem w Beskidzie Żywieckim. No i zaczęły na grupkach pojawiać się filmiki, że dużo młodych prawdziwków z wczoraj, z przedwczoraj. Więc nie pozostaje nic innego jak rzucić się w poszukiwaniu grzybów. Przyjechałem specjalnie z Krakowa, jest niedziela, ale jeśli się okaże, że jest wysyp, to chcę być tu na miejscu cały tydzień i zbierać. Także zapraszam Was, zobaczymy, czy to prawda. Dzisiaj zbieram troszkę w innym lesie niż zwykle, to nie są te moje sprawdzone miejsca. Natomiast tutaj w zeszłym roku miałem świetne wyniki. Był taki filmik, jak byłem tutaj z moją mamą, jak był wysyp grzybów w zeszłym roku. Więc możecie z tamtego filmiku może kojarzyć te tereny. Ale tak naprawdę nagrywałem tutaj tylko raz i byłem tutaj też tylko raz. I mamy pierwszy kontakt z grzybem. Tu jak widzicie prawdziwek niestety zjedzony dość mocno przez ślimaki. Ale paradoksalnie wygląda na zdrowego. Więc bierzemy. Teraz dynamika poszukiwań troszkę się zmieni, bo nie ukrywam, że przez ostatnich kilka minut tutaj chodziłem nerwowo, nie wiedząc czego się spodziewać. Teraz już wiem, że mogę dokładniej patrzeć, bo są. No i moi drodzy, dosłownie kilka metrów dalej mamy kolejnego grzybka. Ładny prawdziwek, o, patrzcie. Zdrowy, dorodny grzyb, ale ma nogę tu. Piękny. No i zobaczcie, piękny borowik, też zdrowiutki, ale noga niesamowicie długa. Zdrowy. No i co, na tą chwilę wygląda na to, że to są takie trzydniowe grzybki. Tu moi drodzy widzicie, tam wysoki las, tu taka polanka. No i mamy tak, ceglastoporego, całkiem ładnego. O, trochę zjedzony przez ślimaki, ale jest. Tam powinniście widzieć już. Jest prawdziwek. Już po niego idę. Tu się robi ciekawiej, moi drodzy, bo zobaczcie. Młody borowik, bardzo ładny. Natomiast co wam bardziej chciałem pokazać, to co się tu dzieje. Spójrzcie.
Potężne, piękne dwa prawdziwki. Tu borowik ten świeżutki, młody, co go przed chwilą znalazłem. Patrzcie. Tam kolejny. Zobaczcie na to. To nie wiem, czy to nie jest borowik sosnowy, który ma właśnie charakterystyczną taką na czapce ma taki. Te grzyby są zdrowe. Patrzcie, jakie piękne. Piękne dwa borowiki. Super. Tu niestety, żeby nie było zbyt kolorowo, zobaczcie, w tym mniejszym była praktycznie pusta noga. No a z czapką zobaczymy, może też być różnie. Czas pokaże. Zobaczcie jeszcze raz, jaka ładna ta czapka. Tu widzicie, no niestety podziurawione, ale wezmę go do suszenia. A tu macie tego olbrzyma. Piękny jest. Taki o. No i gąbeczka bardzo ładna, taka zdrowa, żywa. Więc myślę, że jest szansa, że będą przynajmniej do suszenia się nadawały. Wydają się ciężkie, nie są takie puste w środku. Zobaczymy. Będziecie się pewnie śmiali, że poszedłem z kobiałką na <laughs> grzyby, ale z reguły mam taki niestety nawyk, no zwykle jak się chodziło na te borowiki kiedyś, jak jeszcze nie miałem swoich miejsc, to było rzeczywiście tak, się znalazło 3, 4, jak się znalazło z 6, to już było wow, że wysyp, nie? I dalej się łapię na tym, że po prostu jak głupek wezmę tą kobiałkę tak na oślep, a potem jestem zaskoczony. Ale lepiej się pozytywnie zaskoczyć, najwyżej będę nosił w koszulce. Już tak robiłem. Tu zobaczcie, jest taki mini, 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 ale nie będę go brał, bo szkoda. Niech se podrośnie, ktoś go pewnie znajdzie. Ale to pokazuje, że nie tylko wysyp był. Może nie wysyp, ale nie tylko rosły kilka dni temu, ale idą też kolejne młode, więc dobrze.
Tu macie jakiś totalny rekord. Patrzcie się, ja mam sporą rękę. I to jest chyba ten żółtopory, co wam ostatnio na filmiku pokazywałem. Patrzcie się. Potęga. Jestem tutaj teraz w takim lesie, jak widzicie, sporo mchu, borówki. No i zobaczcie, co tu mamy. Piękny borowik. Zdrowy, twardy grzybek. No jak widzicie, bardzo ładna zdobycz. Natomiast nie będę was czarował, zobaczcie. Noga jest bardzo robaczywa. Tu już lepiej. Tu już lepiej, myślę, że jak przy samej czapce uciął, to już będzie, czapka będzie zdrowa. Także, bo widzicie, tutaj pianka jest ładna. Po prostu te nogi. Wygląda na to, że same te nogi bierze. A tu, moi drodzy, mnie spotkał przepiękny widok, bo zobaczcie, wielkości dłoni takie borowiki ceglastopore, śliczne. Raz, dwa i tu trzeci. No a ten jest niestety już resztki. Natomiast te dwa jak najbardziej powinny być ok. Będą na zupkę. Tu moje zbiory, a tu zobaczcie dwa kolejne takie dorodne ceglastopore. Piękne grzyby. Z nich będzie na pewno zupa. Może z lekkim dodatkiem borowików. Super. Patrzcie, jak piękny widok. No i co, podsumowanie zbiorów. Oj, tu będziemy mieli ciemno, muszę niestety w drugą stronę. O, tu mamy siniaki, tu jeszcze jeden. Czy tam borowiki ceglastopore, kto woli. To one pewnie pójdą na zupkę. No a tu jest cały koszyk prawdziwków. Czy cały koszyk? No jest ich tu kilka. Jak widzicie, grzyby raczej starsze, choć takie młode też się zdarzały. Więc ciężko przewidzieć, czy to był chwilowy wysyp, czy dopiero się zaczyna, bo jednego takiego drobnego, pamiętacie, też był. Nie wiadomo. Zobaczymy przez najbliższych kilka dni, co się będzie działo. Raczej nie jest tak, że jest jakiś niesamowity wysyp, no pojawiają się grzyby po prostu pojedyncze. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do zobaczenia.